Siemaneczko, ja jestem Agentix, a dzisiaj gramy na naszej serii Minecraft Survival i słuchajcie, dziś robimy mega, ale to mega ważną sprawę, ponieważ będziemy lecieli do Elvisa kupić diaksy, bo no jak widzicie, ja mam takiego seta, co <laughs> naprawdę to jest w sumie można powiedzieć żałosne, no bo tyle już tu gram, a nie mam nic, więc uznałem, że muszę sobie kupić trochę tego. Myślę, że ten stack możemy sobie tutaj złota wziąć i polecimy do Elvisa i kupimy sobie jakieś diaksy. On jest tutaj na serwerze, więc ja sobie do niego podbiję tutaj. Nie wiem, czy on będzie w domku. Mam nadzieję, że będzie jakoś. No i dobra, biegnę już tutaj prosto, prościuteńko i kurczę, tutaj jest jego domek, więc niedługo dotrzemy tam, a wy w tym momencie możecie strzelić subskrypcję tam na dole i zostawić do tego łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmików. No i dobra, przepływam przez rzeczkę i gdzieś tutaj już Elvis powinien być. Dobra, trzeba... No, widzę już go w domku, więc podejdziemy tutaj, zapukamy, no i wchodzimy, ziomek. Halo, halo. Chyba nie słyszał, wejdę.
Otwarte! Dzień dobry, dzień dobry, elo!
Dobra, o, siema Elvis. Elo, elo. Gościu, ja mam sprawę, bo jak widzisz jakiego ja mam secika, nawet wrzucę ci tutaj.
Ej, stary, ty masz takie paskudne itemy.
Widzisz to? Widzisz to, co ja mam?
Co?
Jeszcze ten hełmik na zużyciu.
Przecież, czekaj. Za mną, za mną chodź, daj to też, daj to też.
No i tak, dobra, łap to.
Chodź za mną, chodź za mną, bo z tym trzeba coś zrobić, chodź.
No, dobra, to sekundkę, poczekaj. Kurczę, on nie wiem, co chce zrobić, ale nie zdołałem mu nawet powiedzieć, że ja chcę po prostu u niego kupić sobie diaksy. Stary, stary, co ty robisz?
Stary, patrz na to, to przecież to śmieci.
Ej, nie! Ej, no...
Stary, zapomnij o tym przecież, jak ty możesz chodzić w czymś takim?
Ale ja teraz nie mam secika, gościu.
Ale stary, przecież lepiej nie mieć seta niż mieć coś takiego, no lol. Gościu, przecież to był śmieć kompletny.
Ale to był mój jedyny secik. Gościu, ja żadnego jeszcze innego nie mam.
Oj, a jak pan chce, to ja mam tak dość sporo diamencików, co pan na to?
No właśnie po to do ciebie przyszedłem, bo chciałem kupić sobie trochę tych diaksów. No i zobacz, mam stak złota.
A pieniążki pan ma?
Nie wiem, czy to ci wystarczy.
Uuu.
No i...
Ej, stak złota, to jest jednak, ci powiem, bardzo dużo.
No, dobra.
A więc mam dla ciebie taki mały interes. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam kilof właśnie z Silk Touchem, który właśnie powoduje, że zamiast diamentów dropią mi właśnie diaksowe rudy.
Okej. Co? Ej. Lol, ej, ja muszę sobie podejść, zobaczyć.
I mam, tak, i mam fajny pomysł.
Fajna taka jest. Okej.
Czekaj, aż to rozłożę.
Jaki masz pomysł?
Natomiast będziemy to robili w taki sposób, że dasz mi to swoje całe złoto.
Okej, daję ci całe złoto, ale całe, no tak... No dobra, łap, łap.
Spokojnie, spokojnie.
Już mogę zaufać, bo Elvis to ziomek, więc mu się można zaufać, jeśli chodzi o takie deale.
Stary, i mam mega, mega fajny plan.
No i dobra.
Tylko czy masz kilof na Fortunkę 3?
Ta. Fortunę 3. Mam Fortunę 3, Efficiency 4 i Unbreaking 3, więc w miarę dobre enchanty jak na mnie.
To fajnie. A więc tak.
Jeszcze nic teraz nie stawię, okej?
Okej, dobra, to mam sobie odejść, czy nie łapać?
Łap to. Nie.
O, dzięki, dzięki, to ja lecę.
Posłuchaj mnie, mordko. Ej, czekaj, gościu, gościu.
No, o co chodzi?
Słuchaj, plan jest taki, że w tym momencie zrobimy sobie takie małe zawody w kopaniu diamentów.
Mhm. Dobra, ej, ale poczekaj. No i co, ty tyle, że zawody? No i spoko, dobra, no to mogę iść i sobie wykopać je.
Nie, stary, nie, nie, nie. Ponieważ kto wygra, ten otrzyma wszystkie diamenty swojego przeciwnika.
No tak. Mhm. Ej, poczekaj, czyli jak wykopałbym 64, a ty dla przykładu byś wykopał 32, to ja wygrywam to i to?
Tak. Tak!
<laughs> Lol, ej, ja w to wchodzę, dobra, no to uścisk dłoni tutaj.
Stary, uścisk dłoni, stary, tylko wiesz co?
O.
Jeśli przegrasz, to może być trudno, więc moi drodzy, mega was tutaj zachęcam, żeby to oglądać do końca, ponieważ będzie się tutaj działo.
Dobra.
O, i tak, dobra, stary, dawaj tutaj, musimy znaleźć sobie jakieś fajne miejsce do tego.
Okej, dobra, lecę tutaj za tobą.
Okej, to jest dobrze, tylko stary, wiesz co? Nie, nawet do nich nie podchodź, bo one cię zabiją na jednego hita.
Dobra, to ja może będę bardziej... Wiesz co?
Tak przy ścianie.
Może... Dobra, tutaj budujmy jakoś elo.
Tu sobie postaw, jasne.
A jakąś linię robisz tutaj do startu? Nie robisz?
Ej, wiesz co?
Bo nie wiem sam.
Zrób tutaj, na tej linii sobie zrób. Będzie dalej.
Dobra, to zróbmy sobie taki start może tutaj. O, tak, czy to będzie dobrze szło? Chyba dobrze, co nie? O tak sobie to ustawmy tutaj, żeby było wiadomo, co się dzieje.
Zaraz dorośnie.
No, ale na razie widać, więc no, nie jest źle.
<laughs> Dobra, stary, wiesz co? Postawmy to w taki sposób, okej? A ty tam daleko, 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 daleko.
Okej, okej.
W tym miejscu tylko nawet, w tym miejscu, zobacz tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, dobra. Nie, wiesz co, tutaj tak idzie, ja bym to dał tu.
Okej, stawię tutaj.
O, dobra i lecimy pojedynczo, pojedynczo.
Okej. Nie, jest dobrze.
Chcesz to podwójnie, dobra. Bo sekundę później bym zrobił już to inaczej. Ale tak chyba są różne strategie, więc no, mógłbym tak samo.
Dobra, mordko. A więc tak.
Czy jest tak samo, nie jest tu oszukane? I jest tak samo, wszystko się zgadza.
Nic nie wyszukane. Miałem idealnie stack ród.
O, ej, to spoczko, tak idealnie, czy tam pewnie w skrzynce jakieś jeszcze miałeś, ale no tak dałeś tutaj, dobra.
Tak, w skrzynce tam mam, ale słuchaj, stary, chodzi o to, że ty teraz się osuniesz, żeby mi moich diaksów nie zebrać.
Mhm.
Ja teraz, tak, zbiorę je, ale ci nie powiem, stary, powiem tak, nic ci nie powiem, ile ich mam.
Okej, i ty kopiesz. Kurde, ej. Dobra. Mhm.
Tak samo ty, jak ty już je skopiesz, to też mi nie powiesz i na końcu to podsumujemy, stary, i będzie, no wiesz co będzie.
Ej, wiecie co? Teraz trochę problem, bo jeżeli ja dałem tak złota, a przecież on... <laughs> Nie, ej, to ja będę mieć może stratę, bo on chce może coś oszukać. Ej, nie wiem, co on chce zrobić. Poczekajcie. Dobrze, że się wyciszyłem. Myślałem, że już się nie wyciszyłem tutaj na TS-ie, bo z Elvisem gadamy na TS-ie w tym momencie. No i dobra, on tutaj chodzi. Dobra, wchodzę w to, nie ma co. Dobra, Elvis, no tutaj już możesz zaczynać.
Elo?
Ja sobie przyglądam się, czy tu nie było jakiegoś oszustwa.
Ej, czemu ten kwiat lata?
Ej, serio, też tak myślałem, że go się nie...
Co?
Ej, skubany, ej, chcę takiego.
Ja też.
Ho, ziomek, ho. O, może go tak wezmę i mam latający kwiat.
Udało ci się, brawo. A więc tak, mordko, odsuń się.
Dobra, odsuwam się. Tylko muszę oceniać, czy nie było to oszustwa, więc ja może...
Nie, nie, spokojnie.
Poczekaj, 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 zanim zbudujesz. Nie ruszaj ani kroku. Odejdź do tego komisariatu, okej?
Elo.
Zróbmy o tak, dobra. No i dobra, on teraz mnie... No nie, chyba może mnie słyszeć, ale... Elvis, ja po prostu pójdę teraz na górę twojego domku, bo chcę to sobie z góry obejrzeć. Tylko nie wiem, czy to da radę jakoś teraz. O, tutaj się da wejść, dobra. Jestem na górze i patrzmy, co on robi. Elvis, jak słyszysz mnie, ziomek?
Stary już?
No tak, podchodzisz, ja tutaj z góry oglądam. Czy tu nie ma oszustwa przypadkiem?
Okej, oczywiście mam teraz przy sobie 0 diamentów.
O. Dobra.
A więc tak, raz.
Właśnie, poczekaj, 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 poczekaj.
Startuj, gościu, startuj.
Mówisz, że już tutaj masz 0. Okej, to 3, 2, 1, go!
Tak, mam 0.
Kopiesz, ziomek. Dobra, leci tutaj, kopie. On sporo?
Uuu, ale tego leci, panie.
Ej, sporo ci leci pewnie. Kurde, tak staram się oszacować.
I sporo ekstra również.
Ile on tego może mieć? Ej, ile on może...
Oj, trudno ci będzie.
Kurde, ej, myślę, że całkiem sporo, ale teraz moja kolej, prawda?
Ha! Panie Agentixie, tak, teraz pańska kolej, powiem panu, że mam tego...
No. Dobra.
No, powiem panu szczerze, mam tego ponad, tak.
<clears throat> Okej, no to...
A więc tak, teraz ja wbiję na dach mojego domku.
Okej, wiesz co, ja już zacząłem kopać, po prostu lecę.
Spoko.
Elo, jak najszybciej, zobaczymy. O kurde, ej. Ej, nie, nie gadajcie, że... Czy ja dobrym kilofem kopię? Oh no. Ej, to masakra jakaś będzie, co? Ej, no. Bez jaj. Bez jaj. Nie, jak on ma ponad stack.
Ile, panie, pan ma?
Nie! Ja mam 61. Ej, nie, ile ty ma...
<laughs> Ale spokojnie, spokojnie przemyślałem to. Po pierwsze, mam stack i 14. A po drugie, jestem w stanie się tutaj nad panem zlitować.
No,
No i no jednak dał pan tutaj stack złota, czyli po pierwsze, teraz pan mi da moje diamenty, a po drugie, ja panu zaraz zrobię secik i mogę go nawet zenchantować.
okej, okej.
Spoko, dziękuję za moje diamenty.
Ale i tak gratulacje, bo uczciwa tutaj rozgrywka. GG, ziomek.
Dziękuję, gratulacje.
GG. Serio, GG, naprawdę.
GG. A więc tak, pójdziemy teraz tutaj, o tu jest crafting table.
Dobra. O.
Pyk.
<clears throat> Okej.
Ma pan jakiś kilowy mieczyk jeszcze? Ma pan.
Ja mam i to całkiem niezły. Już te rzeczy to mam ogarnięte akurat, ale z secikiem no to tak średnio u mnie było.
Okej. Dobrze. Ale w ogóle wczoraj na odcinku sobie zrobiłem najlepszą zbroję ever i mam na niej, no właściwie na każdym elemencie mam mending i prot 4.
<laughs> Okej, ja się tu nie wypowiadam. Spoko, spoko.
Proszę, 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 i jeszcze raz proszę.
Dobra, zakładam. No dzięki. Tutaj widać firmowe ubranka, konkretnie, konkretnie tutaj.
Tak, a jak pan chce?
O.
A więc tak, jaki pan ma level?
18 w tym momencie.
Czy pan by chciał u mnie coś zenchantować? Za opłatą oczywiście.
Jasne, jasne.
A ma pan złoto?
Tylko że nie mam przy sobie złota. Ale to się później rozliczymy jakoś tam.
No dobra, na raty.
Dobra, na radki możemy.
Spoczko. Zapraszam, zapraszam.
Okej, wchodzę.
Ale ustalmy, że pan teraz się nie będzie patrzył, bo podjdę po właśnie lapis, okej?
I... Ja mam 31, przypadkiem wziąłem.
Ale pan się nie patrzy. A, dobrze.
Serio, serio. Mega przypadek, ale mam. Więc czy ja mogę sobie sam zenchantować?
Jak pan chce, serio jak pan chce, ponieważ ja no jestem jednak trochę ekspertem od tego.
Dobra. O, poczekaj. Unbreaking. Dobra, ja mam tu unbreaking tylko. Może pan ma coś lepszego. Ja wyrzucam to, co mam.
Dziękuję.
Bo ja chcę mieć lepszy jednak enchant niż unbreaking na klacie na przykład. No bo klatka to chyba najważniejszy element tutaj, no. A reszta, no to tak.
Uuu, ochrona 2 może być?
O, dobra. I resztę mogę ja spróbować teraz. O, ja bym sobie wziął tutaj, przygarnął z chęcią.
Proszę bardzo.
O, dobra. Przymierzmy.
Spodnie.
Ej, mega wygodne. Dobra. O, sorki, sorki.
Proszę.
Ja tutaj...
Niech pan spróbuje.
O, dobra, ja tutaj biorę i zobaczymy, jak mi pójdzie. Unbreaking, unbreaking, protection 1. Ej, naprawdę zastanawiam się, czy enchantować na to.
Sprawdźmy u mnie może.
Bo u mnie jest na to unbreaking. Dobra, ej, a może zaryzykuję na najwyższy level?
Poproszę.
Ej, ryzykuję, nie... Dobra. Protection 2 i unbreaking. No i to się nazywa konkret, serio.
O.
Dobra, daję teraz tobie lapis, wyrzuciłem ci go. I teraz ty enchantujesz. Okej.
Ochrona 2 i coś jeszcze będzie.
Uuu. Grubo się zapowiada jak dla mnie.
Co pan na to?
Dobra, ja to przyjmuję, bo i tak raczej dużo lepszego enchantu nie będę mieć.
Ma być? Bardzo proszę.
I jeszcze ja chcę spróbować tak zobaczyć, co ja sam... Czemu dostałem ciasto? No ale spoczko, ciasto zawsze na propsie.
Proszę.
Nawet dwa, wow.
Trzeba coś jeść, panie, trzeba coś jeść.
Nie wiem, czy ryzykować na Blast Protection, czy...
To jest słabe.
A dobra, zaryzykuję. Czy... No nie, mam tylko Blast Protection.
Ale spokojnie, nie wiem, czy pan wie, ale możemy z tego zdjąć enchant.
Oh no. Poczekaj, ale mam dwa hełmy. Poczekaj, czy to jest jakiś bug, czy... Dobra, to był jakiś bug, bo miałem serio jakieś dwa hełmy i tak nie ogarniam, co się stało.
Tak.
To musiał być bug po prostu.
A więc tak. Jestem panu w stanie zaoferować usługę zdjęcia zaklęcia i zaenchantowania tego jeszcze raz. Na lepszy level oczywiście.
Ja już podziękuję, chyba to mi wystarczy, serio.
Dobrze.
To jest...
Dziękuję panu bardzo.
O, dobra, no to...
Ej, serio, pan teraz u mnie tyle złota wydał, gościu.
No, ale wiesz, że się odwdzięczysz kiedyś, bo też będziesz musiał coś zrobić. No, serio, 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 serio.
U mnie. No dobra, to elo stary, elo, do widzenia, elo.
Dobra, elo. Elo, elo, dobra. Wow, było naprawdę ciekawy tutaj. No i dobra, teraz pójdziemy do mojego domku. Nie mam diaksów. Kurczę, niestety przegrałem, ale no, chociaż była w miarę ciekawa rozgrywka, takie coś.
Dobra, idę sobie jakoś o tędy, tędy, tędy. Jesteśmy sobie... O, w wiosce już nawet tutaj jesteśmy. Dawno tutaj nie byłem. Ja bym mógł sobie nawet pozwiedzać teraz trochę, bo naprawdę ja tutaj dawno nie grałem tak dłużej niż 15 minut. Dobra, zobaczmy, co tu się zmieniło. Tutaj był lol, mamy niewidzialny dzwon. Dobra, zostawiam to trochę bez komentarza. Tu jest dom Maciocha. Tu nie ma już pułapek, z tego co widzę. Tu coś się zmieniło, tu się nic nie zmieniło. W zasadzie tak było mniej więcej ciągle. Okej, tu coś jeszcze jest. Ej, serio, widzę jakiś budynek i chciałbym sprawdzić, co to jest w ogóle, bo nie mam totalnie pojęcia i w miarę ciekawie byłoby to zobaczyć. Dobra, dobra, to sobie idę i co tu robi kot? W sumie chciałbym takiego sobie wziąć, serio. Ej, dokąd ty wchodzisz, ziomek? Ej, serio, co to jest za budynek? Nie mam pojęcia. Tu są villagerowie. Może to jest coś dla villagerów, bo to tak w miarę wygląda. Tu jest kotek, on sobie biega, ale nie mam pojęcia, do czego służy ten budynek. Stąd nie ma wyjścia, no. No to się... Nie, tego tak się nie zrobi. No to można tędy wyjść, elo. Ja tu zawsze będę mieć wyjście i... Wow, szkielet mnie atakuje nawet. Ty, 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 ty. Nową zbrojkę mam i już mnie atakuje, no. Co za koleś. Pójdźmy sobie może wzdłuż tych torów, choć kurde. Ej, tu jest wagonik, ale wagonik jest dla villagerów. Ej, ja bym sobie z chęcią przejechał takimi torami, tylko nie wiem, czy tu jest wagonik. Zapytam może jeszcze Elvisa, może on jakiś wagonik ma, a jesteśmy tu w okolicy, więc no bym się przejechał tam, bo tory dokądś muszą prowadzić. Mam nadzieję, że to nie byłby jakiś tylko troll, że będę jechać torami i wpadnę gdzieś po ziemi jakoś. O, siema Elvis, jeszcze jedna sprawa. Masz wagonik pożyczyć?
No pan znowu chce ode mnie, gościu.
No Elvis, gościu, masz wagonik, tak serio, po prostu, żeby się przejechać.
A mam, jasne. Ale samochodzik to może być ewentualnie na raty.
<clears throat> Ale ja chcę tylko raz pojechać, tak normalnie po przyjacielsku pożyczyć.
No dobra, ale potem mi oddajesz od niego oczywiście kluczyki. Czekaj, ja właśnie.
Dobra, luźno, luźno.
Daj mi sekundkę.
Mogę ci dać mleczyka na przykład za to. O, no, nie chcesz?
Nie, a więc tak, proszę bardzo.
No dobra, no to...
Moje Ferrari i do niego kluczyki.
Dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
To ja lecę tu do góry i już ja...
Ale gościu, ale mam prośbę.
No tak.
Zatankujesz?
Dobra, za pełna ci tankować, czy tak do połowy bardziej?
Okej, dziękuję. Do połowy, do połowy, oszczędnie.
Dobra, do połowy wystarczy, oszczędniej, dobra.
Spoko. Jasne. Elo.
Dzięki, to siema. Dobra, Elvis pożyczył mi tutaj samochód, mówi, że Ferrari. No, nie wiem, wygląda w sumie tak mniej więcej, ale zobaczymy. Kurde, tu serio stoi wagonik.
Tu serio stoi wagonik, ja mogłem sobie tym chyba pojechać nawet <laughs> wagonikiem. Dobra, never mind, never mind. Idę sobie no tutaj i gdzieś tutaj się te tory zaczynają, żeby móc jechać. Tak, one się w tym miejscu zaczynają. I wow, jak to powoli jedzie. Ej, serio, na nowszych wersjach to mega wolno działa wagonik, bo kiedyś to on zasuwał już na takich zwykłych torach. O, dobra, teraz przyspieszył trochę. O, dobra, jedziemy dalej. I naprawdę nie mam pojęcia, dokąd te tory prowadzą. Mogłem się o to Elvisa zapytać, ale no, nie pomyślałem o tym. I tak, jedziemy, jedziemy. Tutaj jest lasek, nie byłem w tej okolicy. Wow, tu jest wioska. Ej, lol, tu jest wioska jakaś. Ale ona jest tak malutka chyba. I ona jest naprawdę malutka, ale jest kolejna wioska, więc no tutaj w miarę ciekawe odkrycie mam, bo nie wiedziałem, że taka tu jest w ogóle. Lol. I serio, nie miałem pojęcia, ale całkiem spoczko. Tutaj pewnie villagerowie no już zostali no, wysiedleni do lepszego miejsca, jakim jest to ta druga wioska. I nie mam co szukać, bo to jest bardziej wioska widmo, bo tu nikt nie mieszka, serio. Tu chyba nikt nie ma szans mieszkać. Ale tu jest wagonik, dobra. Ej, a może gdybyśmy podmienili wagonik Elvisa i wzięli lepszy. Ej, on może się nie ogarnąć. On może się serio nie ogarnąć, więc... Ej, nie wiem teraz, który to byłby. Chyba ten zostawiłem, ale zobaczymy, czy ten mu oddamy, czy ten drugi. Dobra, chyba oddam mu zwykły. Przejechałem się, myślę, że mogę wracać na luzie. Odkrycie mam całkiem ciekawe, tylko strasznie ta wioska jest zrujnowana. <clears throat> No i ale cóż, tak to jakoś wyszło tutaj. Okej, dobra. Jadę sobie tędy, tędy. Nawet blisko jest. Nie sądziłem, że kolejna wioska może być tak blisko, bo to są już no, wioska dobudowana, która jest przeze mnie Aber i Maćka robiona i Elvisa jeszcze do tego. Wioska, która opuszczona i jeszcze... Co? Ej, serio, mega dużo tu jest wiosek, bo tam jest jeszcze jedna dalej. Jeszcze jedna jest na biomie, z którego w ogóle tutaj dotarłem. Wow, mega spoko. I nie gadajcie, dobra, wyjadę stąd? Uff, mogę stąd wyjechać, bo byłaby lipa, gdybym nie mógł, ale ja stąd uciekam. Idę już do Elvisa. Oddam mu jego wagonik. No i dobra, kluczyki też mam. Dobra, mam kluczyki, to jest ważne, bo mógłby się wkurzyć. I tak, a mieliśmy dotankować jeszcze, no. Naprawdę, wpadłem do czegoś takiego. No dobra, wyjdę stąd, ale nie chcę, żeby one stąd wyszły, bo one to są takie, że pewnie pobiegłby za mną.
Okej, jesteśmy jakoś o tu i czy tu jest gdzieś Elvis? Ja mu tu zostawię samochód i zostawię kluczyki i chyba pójdę. Dobra, on idzie. Dobra, zwiewamy, elo, elo. On mnie obserwuje. Dobra, schowam się za drzewo. Pomacham mu. Dobra, co on robi? Okej, dobra, obserwuje mnie znowu. Ej, dobra, gościu, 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 gościu.
Siema.
No, oddaję ci samochód. Byłem jeszcze na wyprawie krótkiej.
Tankował pan?
Po prostu mnie ciekawiło, dokąd prowadzą tamte tory, a...
Okej.
No i dobra, no to ten...
Dobra, stary, wiesz co? Ja się muszę przejechać na zakupy, dobra?
Dobra, no to ty sobie jedź jakoś na zakupy, a ja pewnie będę już teraz spadał też, gościu.
Dziękuję panu. Paka. Elo.
Elo, więc tak, to już byłoby na tyle z tego odcinka.
Aha.
Ja byłem Agentix, tu też stoi sobie Elvisoo, ten koleś, tak.
Kończyła mi się droga.
A, no trochę szkoda, bo mogliby dobudować więcej, no ale tak.
Właśnie.
No cóż, to byłoby na tyle. Ze mną był Elvis.
Elo.
Eluwa.